Passive, czyli strony biernej, ciąg dalszy. Tym razem mamy <clears throat> rozpisanych sobie tutaj kilka czasów. Zaczniemy sobie od present simple. Także mamy bardzo proste zdanie w present simple. They make progress. Standardowo they mamy nasz subject, make mamy nasz verb i progress mamy nasz object. They make progress. Oni robią progres. No i lecimy sobie do strony biernej. Progress is made. Czyli standardowo dokonaliśmy tej samej operacji, czyli zamieniliśmy sobie subject z objectem. Teraz nasze they wyląduje na końcu, co tutaj jest niezapisane, ale my sobie dopiszemy. Progress is made by them. Dalej patrzymy sobie na present continuous. They are making progress. Ta sama sytuacja. Mamy they, czyli subject, mamy are i making. W obu przypadkach mamy verb. Wiadomo, are jest to czasownik posiłkowy, making to jest czasownik główny. Progress, czyli nasz object i znowu mamy tą samą sytuację. Nasz subject z objectem zamienią się miejscami, więc progress wyląduje na początku, a they wyląduje na końcu, zamienione na by them, przez nich. Progress is being made by them.